Cześć moi drodzy, mam dla Was przepięknie zilustrowaną książkę. Pewnie już część z Was kojarzy okładkę. Jest to bestseller, więc często się spotykam na forach różnych literackich, patteringowych, gdzie mamy polecają książkę, która jest z tej serii. Wyścig po Złotego Żołędzia. Jest to książka o pewnej bardzo szybkiej wiewiórce. Ta wiewiórka 8 lat z rzędu zwyciężała pewien wyścig i zawsze otrzymywała złotego żołędzia. W tym roku oczywiście też się przygotowywała do tego wyścigu. Znaczy w <laughs> tym roku ja przeczytałam tę książkę, a wiewiórka oczywiście kolejny raz szykowała się do wyścigu. Spójrzcie, ile ona ma tutaj trofeów już. Tutaj mamy jej siłownię. Nie próżnuje, trenuje cały czas. Ale tym razem zmieniły się zasady gry. To nie będzie już wyścig taki indywidualny, to będzie wyścig drużyn. I spójrzcie, ścigać się będą na drzewach, wysoko. Tam gdzieś będzie ukryty złoty żołędź. I do drużyny wiewiórki, najszybszej, trafia zając, żółw, bóbr. Czy oni są najszybsi? Czy oni są zwierzętami, które tak jak wiewiórka swobodnie poruszają się po drzewie? No nie. Wiewiórka ze swojej drużyny raczej nie była zadowolona, nie ukrywała tego, ale chciała bardzo wystartować, więc nie narzekała, wzięła ich po prostu na trening. Pokażę Wam, jak ten trening wyglądał. Zachęcająco. Jak widać, wiewiórka poddała się, to był jeden, jedyny trening i następnego dnia już byli na mecie, raczej na starcie i zaczął trwać wyścig. Wiewiórka oczywiście gnała, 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 ale co chwilę musiała cofać się do swoich przyjaciół, bo na przykład, pokazuję Wam tutaj, królik spadł z drzewa, bo bóbr nie zmieścił się w jakiejś tam szczelinie, bo żółw się boi i nie chce puścić się na przykład gałęzi. I tak wyglądał wyścig. Wiewiórka w pewnym momencie Gdy wiedziała, że oni są bezpieczni i że mogą tam w swoim tempie podążać czy kontynuować ten wyścig, pognała i znalazła. Znalazła tego żołędzia, jednak w tym roku był on wyjątkowo wielki. I wiecie co? Ona nie była w stanie go sama udźwignąć. Zasapała się, nadźwigała, naszarpała, a on praktycznie nie drgnął. I spojrzała na inne drużyny. Na inne drużyny, które ze sobą współpracują. I spojrzała dookoła siebie i zobaczyła, Boże, ja jestem sama. Ja sobie sama nie poradzę. Nie zawsze samemu można sobie poradzić. Czasami ta drużyna jest potrzebna i warto z tą drużyną nauczyć się współpracować. I o tym jest moi drodzy, ta książka. Jest ona przepięknie zilustrowana, mówi o sile przyjaźni, o sile współpracy, o tym, że nie zawsze bycie najszybszym jest najważniejsze, że czasami ważniejsza jest taktyka, ważniejsza jest właśnie współpraca. Także jest to naprawdę mądra książka, niesamowity przekaz dla naszych dzieci, które wiadomo, chcą być najlepsze, najszybsze, najważniejsze, mieć najlepsze rysunki i zabawki. I warto poprzez takie właśnie historie zaszczepiać pewne wartości. Ja osobiście polecam Wam Wyścig po Złotego Żołędzia. Z tej serii już Wam polecałam historię o żółwiu, który próbował zasnąć zimą, bo nie lubił po prostu śniegu. Jest to również kontynuacja tej serii. Mogę Wam ją z chęcią przypomnieć pod tym filmikiem. Wszystkiego dobrego Wam życzę i dobrej zabawy przy dobrej książce.